Dzień dobry wszystkim lub dobry wieczór. Dzisiejszy film zacznie bardzo obszerny temat składający się z wielu szerokich wątków, które będziemy się starali przedstawić Wam, drodzy widzowie, w jak najbardziej przystępny sposób. Podczas konferencji prasowej, na której miała być omawiana kwestia otwarcia nowego lotniska w Dhi Qar, minister transportu Iraku Kazem Finjan zaskoczył wszystkich przybyłych na konferencję reporterów, gdy odszedł od głównego tematu notatki i stwierdził, że na terenie starożytnego państwa Bliskiego Wschodu znajdowały się kiedyś stacje kosmiczne zbudowane przez kosmitów. Nie był to już pierwszy człowiek na poważnym stanowisku, który otwarcie zaczął mówić o starożytnych i obecnych kosmitach. Finjan nawiązał do Zecharii Sitchina, teoretyka starożytnych astronautów, mówiąc: zapraszam tych, którzy mają wątpliwości, do przeczytania książki wielkiego sumeryjskiego historyka Zecharii Sitchina lub książek Samuela Kramera, w tym jednej zatytułowanej History Begins at Sumer, która mówi o pierwszym lotnisku zbudowanym na planecie Ziemia, a jest nim właśnie El Naciria. Szczególną cechą tego miejsca jest to, że pozostaje ono najbezpieczniejsze do lądowania i startu samolotów ze względu na sprzyjające warunki pogodowe. Kiedy Sumerowie osiedlili się na tej ziemi, byli tego świadomi i wybrali ją specjalnie na swoje loty na inne planety. Dziennikarze, których nie uczy się na studiach analizowania podobnych wypowiedzi, dla nich rodem science fiction, szybko odrzucili twierdzenia Finjana. Oczywiście, jak zawsze w sieci pojawili się super znawcy tematu, wielkie osobistości moralne i historyczne, biskupi nowych religii mieszkający w małych pokoikach, oświetleni mdłym światłem z ekranu laptopa, którzy obrzucili błotem wszystko, co na konferencji prasowej przekazał Finjan. Taka reakcja wpisywała się w typowy ciąg wydarzeń, gdyż jest to specyficzne następstwo wyznania przed kamerami prawdy, która ma być nigdy nie ujawniona. Przecież nie po to się starano, niszczono pozostałości po starożytnych kosmitach, by teraz minister transportu Iraku Kazem Finjan wszystko zniweczył. Pewien mężczyzna, Dawood al-Basri, napisał na Twitterze: halucynacje irackiego ministra transportu na temat statków kosmicznych w Nasiriach dowodzą, że rząd Haidar al-Abadi jest pełen głupców, uzależnionych od haszyszu i najbardziej bezwartościowych ludzi.
A dziennikarze głównego nurtu w Polsce uważają, że to tylko Polacy są tacy wylewni inaczej w internecie. Haider al-Kohei, badacz Centrum Studiów Akademickich nad Szyizmem, zaproponował środki uspokajające dla ministra i urlop do emerytury. Dwie inne osoby skomentowały wystąpienie ministra. Czy możesz uwierzyć, że ten imbecyl jest obecnym ministrem transportu Iraku? Dziękuję Allahowi za błogosławieństwo mózgu. Iracki dziennikarz Al Jazeera Amer al-Kubaisi pisał: Niezręczny to moment i nie sądzę, żeby ktokolwiek był na tyle odważny, żeby mu zaprzeczyć. Choć reakcje były silne przed odrzuceniem poglądów Finjana, zalecamy i polecamy rozważyć kilka kwestii. Zecharia Sitchin był autorem, który napisał i promował teorię starożytnych astronautów przed swoją śmiercią 9 października 2010 roku. Dekadę przed tym, jak Ancient Aliens stał się światową sensacją na kanale History. W kręgach ufologów i zakazanej archeologii Sitchinowi często przypisuje się ujawnienie ukrytej historii i pochodzenia ludzkości w oparciu o rzekome alternatywne tłumaczenia sumeryjskich tabliczek ze starożytności. Interpretacje te są jednak przedmiotem gorących sporów, gdzie następuje niekończące się przywoływanie argumentów, które już z argumentacją nie mają nic wspólnego, ale dyskusja musi się toczyć, bo to najlepsza przykrywka na świecie. Niekończąca się dyskusja to zawsze dwie prawdy, które zacierając się przysypują trzecią prawdę, tą, która jest ukrywana i jest najważniejsza. Niektórzy uważają teraz, że Sitchin był agentem dezinformacji dla pewnych ukrytych sił, które chciały promować plan, który mógł mieć pozory prawdy. Jedno z twierdzeń Sitchina dotyczy starożytnych miejsc na Bliskim Wschodzie, w Egipcie i obszarze Palestyny Izraela, które, jak twierdzi, były kiedyś domem dla stacji kosmicznych używanych przez Anunnaki przez tysiące lat. Twierdzi również, że pozaziemscy władcy Sumeru odlecieli w czarny kosmos 3000 lat temu. Czy spontaniczne oświadczenie irackiego ministra transportu to nic więcej niż wywód zagorzałego fana serialu Starożytni Kosmici, który chciał rozpowszechnić sensacyjną plotkę? A może jest w tej historii coś więcej? Pomimo faktu, że Sitchin mógł sfabrykować swoje tłumaczenia, nie jest jedynym, który wierzy, że starożytni kosmici kiedyś żyli wśród ludzi na Ziemi, dostarczając narzędzi do budowania współczesnych cywilizacji.
Główny nurt archeologii nie przedstawił jeszcze wyjaśnienia, w jaki sposób kultura sumeryjska zdawała się wyłonić z niejasności, w pełni ukształtowana i kompletna, z pismem, systemami finansowymi, prawem, technikami budowlanymi i wieloma innymi cechami zaawansowanej cywilizacji. Dziedziny ufologii i zakazanej archeologii są pełne twierdzeń i przykładów zaawansowanych istot pomagających ludziom w starożytności. Powszechnie akceptowana archeologia wskazuje, że przez zdecydowaną większość swojego istnienia, trwającego ponad 240 tysięcy lat, ludzkość była po prostu prymitywnymi łowcami, zbieraczami. Niektórzy nieustraszeni badacze jak Graham Hancock twierdzą jednak, że przed okresem potopu, który miał miejsce około 11 tysięcy lat temu, istniało wiele wysoce rozwiniętych społeczeństw, które posiadały wiedzę, którą współcześni ludzie dopiero teraz zaczynają na nowo odkrywać i to z wielkim oporem, bo nie współgra im z obranym wektorem nauki, którą sami preferują. Piramid egipskich, mimo że rzekomo zostały zbudowane przez rzemieślników wykorzystujących narzędzia z epoki miedzi, nie da się odtworzyć z całym splendorem współczesnej technologii. Co więcej, stosując standardowe techniki datowania, ustalono, że mało znane stanowisko archeologiczne Göbekli Tepe liczy sobie co najmniej 10 tysięcy lat, a prawdopodobnie jest znacznie starsze. Na całym świecie odkryto jeszcze inne megalityczne budowle, które stanowią coraz liczniejszy materiał dowodowy wskazujący na to, że współczesne poglądy na historię ludzkości są skrajnie niedokładne. Jeśli wierzyć zarzutom Sitchina, to wynika z nich, że ktoś zorientowany w temacie przekazał mu informację około 20 lat przed odkryciem stanowisk przedpotopowych. Być może ci, którzy ukrywają siły posiadające wiedzę o prawdziwym pochodzeniu ludzkości, próbują siać ziarna prawdy za pośrednictwem agentów takich jak Sitchin, usiłując w ten sposób pewnego dnia odsłonić bardziej autentyczną narrację historyczną. Ludzie zawsze potrzebowali prawdy, ale ukrywanie jej jest w naturze tych, których ludzie w swojej głupocie wybierają do rządzenia sobą, pozbywając się okresowo swojej władzy, władzy należącej do nich samych. Warto tutaj wtrącić piękne słowa obdzierające system demokracji parlamentarnej i każdej innej do naga. Demos kratos to władza ludu. Nigdzie nie istnieje pojęcie, że demos kratos to władza ludzi wybranych przez lud.
Konkret i jasne następstwo słów, które zawsze są przeinaczane, przewracane, odwracane, a wszystko po to, by ukryć prawdę. Jeśli tak, oznaczałoby to, że obecne poglądy ludzi na Ziemi są niczym więcej niż wymysłem stworzonym w celu realizacji jakiegoś ukrytego planu. Na koniec kilku insiderów i sygnalistów twierdzi, że rasa ludzka jest o wiele starsza niż sugerują naukowcy. Mówią, że było wiele powodzi, kataklizmów i pożarów, które pustoszyły powierzchnię Ziemi. Mówi się, że kultury, które posiadały zaawansowaną technologię i wiedzę, schroniły się pod ziemią i pozostały tam, czekając na ustabilizowanie się powierzchni po katastrofach. W jednym z takich przykładów grupa ludzi blisko spokrewniona z ludźmi żyjącymi na powierzchni twierdzi, że zbudowała długotrwałą cywilizację w głębokich jaskiniach pod skorupą ziemską. Jeden z informatorów twierdzi, że spotkał te istoty, które nazywa Anshar i które twierdzą, że czuwają nad ludzkością od ponad 12 do 18 milionów lat. Oczywiście dla wielu ograniczonych pojmowaniem wszechrzeczy jest to niewiarygodne stwierdzenie. Jednak warto zwrócić tutaj uwagę, że informator tajnego programu kosmicznego Corey Goode opisał Anshar jako najstarszą cywilizację wewnętrznej Ziemi, z jaką zetknął się podczas tajnych negocjacji, rzekomo datowaną na 18 milionów lat. Corey Goode dodał także, że widział sekretne miejsca Antarktydy podczas podróży statkiem kosmicznym Anshar, który leciał około 18 metrów nad powierzchnią oceanu wprost w coś, co wyglądało jak antarktyczny klif lodowy, lecz w rzeczywistości był to hologram ukrywający wejście do jednego z tych bardzo starożytnych miast. Brzmi fantastycznie, ale co najważniejsze, nie nierealnie. Do Coreya Gooda będziemy wielokrotnie wracali, aby przedstawić wam, drodzy widzowie, to, co Corey Goode spisał i przekazał opinii publicznej. Niestety do naszej opinii publicznej polskiej nie trafiło nic. Teraz dopiero pojawiają się pewne teksty, ale te z powierzchni wielkiego dzbana informacji, jakie posiada Corey Goode. Chociaż te teorie pozostają niepotwierdzone, fakt, że genetycy udowodnili, że obecną linię genetyczną rasy ludzkiej można prześledzić co najmniej 240 tysięcy lat wstecz, wskazuje na to, że rzeczywiście współczesny człowiek mógł być świadkiem narodzin wielu różnych zaawansowanych cywilizacji.
Rozważyć tutaj należy też, jak wielki postęp technologiczny nastąpił w ciągu ostatnich 1000 lat. A przypuszczenie, że starożytne kultury szukały schronienia przed okresowymi kataklizmami, wydaje się bardziej prawdopodobne. Na razie twierdzenia irackiego ministra są przez wielu uważane za zupełnie nie do utrzymania. Jednak dla tych, którzy są na tyle odważni, by zakwestionować status quo, istnieje wielka tajemnica, która wciąż nie została rozwiązana i która w przyszłości może zmienić sposób, w jaki ludzkość postrzega swoje miejsce na Ziemi i w całym kosmosie.